Ciasteczka paryskie. Kiedyś popularne, dziś trochę zapomniane, chociaż wciąż można je kupić w niektórych sklepach na wagę. Zrobione z kilku składników, szybkie do wykonania, w sam raz do kawy czy herbaty. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. Do wykonania ciasteczek będziemy potrzebowali dwie szklanki mąki, trzy czwarte szklanki cukru pudru, kostkę margaryny, dwie łyżki kakao i cukier waniliowy. Z mąki, z margaryny i z cukru zagniatamy ciasto. Tak wygląda gotowe ciasto. Dzielimy je teraz na dwie części. Z jednej części robimy rulonik, a do drugiej części dodajemy kakao. Zagniatamy i też robimy taki rulonik. Tak wyglądają przygotowane dwa ruloniki ciasta. Teraz łączymy je ze sobą. Żeby było łatwiej, dzielimy na pół. Każdy taki rulonik obtaczamy w cukrze waniliowym.
Tak przygotowane ciasto będziemy teraz wkładać do zamrażarki na pół godziny. Żeby było łatwiej je trochę przymrozić, radzę je przekroić jeszcze na pół. Ciasto przed włożeniem do zamrażarki zawijam w folię. Do wykonania ciasteczek wyjmuję najpierw pierwszą partię ciasta, druga zostaje w zamrażarce. Ciasto kroję na krążki. Każdy krążek lekko zgniatam. Układam na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia i wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika. Piekę dwadzieścia minut. Tak wygląda pierwsza partia upieczonych ciasteczek paryskich. Teraz pora na drugą porcję. Tak wyglądają gotowe ciasteczka. Życzę smacznego. W opisie tego filmu zostawiam link do mojej zupy pomidorowej. Wypróbuj, a domownicy na pewno będą zachwyceni.